Witajcie. drugiego października to początek zmian, era Wodnika. Witam Was, kochani. drugiego października spodziewane jest zaćmienie słońca. W tym czasie los będzie wykonywał swoje zadania, sojusze ulegną zmianie, umowy zostaną zerwane, relacje będą sprawdzane. Zaćmienia dotyczą tego, czego potrzebuje dusza, a to nie jest koniecznie tym, czego chce ego. Jest to jedna z przyczyn tego, że okresy zaćmień mogą być nieprzewidywalne, dlatego też w przeciwieństwie do zwykłych nowiów księżyca niekoniecznie trzeba podejmować jakieś zamiary, tak jak to czynimy zazwyczaj, bo nie wiadomo, jakie będą rezultaty. Zaćmienia słońca niosą ze sobą karmiczne przeznaczenie. Przy pomocy sił zewnętrznych i okoliczności zmieniają one wewnętrzne nastawienie danego człowieka i dają impuls ku czemuś nowemu, dewaluując to, co stare. Zaćmienie słońca w Wadze drugiego października przynosi ważne wydarzenia wpływające na długi okres czasu, kiedy wszystko będzie zupełnie inaczej. Ono przyniesie nowe idee i dla ich realizacji zniszczy stare. Słońce w połączeniu z czarnym księżycem będzie wpływać na wybór działań życiowych. Każda decyzja będzie ważna i może stać się nieodwracalna, więc należy zachować ostrożność, żeby nie popełnić błędu. Tu także istnieją głębokie doświadczenia wewnętrzne. W takim okresie strach popycha nas do niewłaściwych działań. Można uczynić coś, z czego trudno się będzie uwolnić. Spalony Merkury podczas zaćmienia zwiększa ryzyko podjęcia błędnych decyzji, których skutki będą się ciągnąć przez długi czas. Wzrasta ryzyko obrażeń, pożarów i wypadków. Ten czas nie nadaje się na rozpoczynanie nowych znajomości i na rozpoczynanie nowej pracy, ponieważ nie będzie potencjału do wzrostu i rozwoju. W tym okresie możemy działać bezmyślnie i impulsywnie, podejmować błędne decyzje pod wpływem pokus i silnych emocji. Zaćmienie to szczególnie niebezpieczny czas dla nas i naszych planów. Lepiej w tym momencie zająć się zaprowadzaniem porządku w głowie i w naszych sprawach. Słońce w połączeniu z Merkurym i Czarnym Księżycem może przynieść nieoczekiwane informacje, informacje, które dadzą początek nowemu okresowi w waszym życiu w oparciu o wcześniejsze doświadczenia.
Zaćmienie Słońca drugiego października rozpoczyna nowy i trudny etap intensywnych i głębokich zmian związanych z aktywną walką o lepszą przyszłość. Ono zapoczątkuje długoterminową transformację starych zasad życia. Napięcie będzie się intensyfikować, przyspieszając zmiany w konfliktach i sytuacjach trwających w zawieszeniu, modelując nową rzeczywistość. W nadchodzących miesiącach będziemy żyć w konsekwencjach tego zaćmienia, dlatego w tym okresie ważne jest, aby przywrócić równowagę w naszym życiu. Nie należy próbować wykonać wszystkiego pod rząd, ograniczając się do zajęć, które normalizują nasze życie i nasze dobre samopoczucie. Błogosławieństw Wam wszystkim.